No, znowu na tych fotelach samochodowych.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, ja pomocnik, to kierowca Piotr. <laughs>
No nie, no nie.
No, a
Wymieniamy się niekiedy, no. Także.
chcieliśmy poopowiadać, jak się upiększało kiedyś samochody. Nie tuningowało, ale upiększało.
Tak.
Ja na przykład jeździłem Jelczem i chciałem, żeby było to podobne do Volva. A że umiałem malować, no to <laughs> załatwiłem, załatwiłem farbę renowacyjną, których nie było, bo wszystko, bo wszystko, wszystko, wszystko wtedy w nitrze malowano.
Tak, renowacyjna była wtedy. Tak.
I załatwiłem sobie taką brązową ciemną, to ma maskę z przodu, a tą żółtą taką to na kabinę. I z daleko było widać Volvo, tak.
Z daleka było Volvo. A miałeś znaczek?
No nie, znaczka nie miałem, a sam ściągnąłem ten jelczowski. I <laughs>
A ja ci powiem ciekawostkę, kurde. Powiem ci, miałem, miałem dużego Fiata kość słoniową. L, nie pamiętam jaki to był numer, ale wszystkie autosany były malowane kością słoniową.
Kością słoniową, tak. No.
Kupiłem sobie spoiler do dużego Fiata, miałem w pięknym stawie, stanie dużego Fiata, kupiłem sobie spoiler na giełdzie, poszedłem do lakiernika. Masz co lakieru? Mam, mówi. Masz tu puszeczkę i ten, bo lakiernik malował, wiecie jak. Pół na pół roz, ro, rozrobił lakier i ten. I, I co najlepsze, tam nie było oklejania, tam się nic nie oklejało, tam się smarowało towotem. Towotem lampy.
Dokładnie, bo czym okleić?
No właśnie.
Tam chyba, że plastrem, no do apteki czy gdzieś tam, po co rozbierać?
A po co to rozbierać, nie?
Brało się to tabot, to potem się ramki te niklowane, jakieś rzeczy, których się nie chciało pomalować, później się nitrem leciało, to było zapylone, później się brało szmatę, wycierało się to, ten, ten, ten smar, no i już było pomalowane, no.
Tak. A wszyscy jeździli, wszyscy jeździli dużymi Fiatami, Polonezami. I co najlepsze, lampy z, z, z Autosana do czego pasowały?
Do wszystkiego praktycznie, do, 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 do Poloneza, do wszystkich innych, bo to było, ale to był system amerykański, można powiedzieć, bo system amerykański, że stąd można wykręcić, tam można wkręcić, no.
Do dużego Fiata, do Poloneza. Tak. System amerykański, tak. Tam, bo lampy w Autosanach były te pionowe. To pasowały do starego duże, dużego Fiata.
Tak, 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 te stare, te stare lampy, tak, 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 poziome, tak, no, no,
Do jeden trzy jeszcze, do starych. Do starych, bo później już były poziome. Tamte jeszcze pasowały, ale ten, ale przednie pasowały do końca, także z lampami nie było problemu.
tak jest.
No, no żarówki tylko.
No to, to były takie czasy, że żarówki dwadzieścia cztery, a tu dwanaście, no.
Ale powiem ci ciekawostkę jeszcze jedną. Jeden znajomy załatwił sobie, mówi, załatwił ze żarówki z P K S-u, mówi.
No.
Włóż mi tam. Mówi, co one tak słabo świecą? Mówię, chłopie, przecież to jest na dwadzieścia cztery wolty.
<laughs> No, na dwadzieścia cztery wolty pamiętam starego Mercedesa, miałem Mercedesa, nie chciał mi zapalać, bo już nie miał kompresji, a tam była komora wstępna.
<laughs> Tak.
Kiedyś się zagrzał, no i gdzieś tam ta kompresja uciekała.
A przepraszam, tam było grzanie na ciągnięcie takie, nie?
Tak, tak, najpierw, najpierw no albo była, było taka, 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 no, że tam, nie żaróweczka, było, było świeca żarowa.
Liczyłeś. Żaróweczka. Nie, żarzyło się tam normalnie, tak.
Świecę żarową było widać, ta świeca jak się zagrzała, wtedy dalej się ciągnęło, przerywało się grzanie, ale on nie zawsze na ciepłym zapalał, na zimnym zapalał, na ciepłym nie.
Tak jest. I wtedy tryn i paliłeś. Tak.
No to wtedy bym ja wymyśliłem oczywiście z elektrykiem, że zrobimy akumulator tak, Że on będzie szybciej kręcił.
Mhm.
No a żeby szybciej kręcił, no to międzybateryjny.
O,
A ten międzybateryjny, dwa, dwa akumulatory, starowski międzybateryjny, na rozrusznik dostawał tylko dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, a reszta było na dwanaście.
dwadzieścia cztery wolty. Ale jakie on miał obroty wtedy, kurde.
No tak, ale zapalał.
A na obrotomierzu ile pokazywał? Miał obrotomierz w ogóle?
No, no, a w sam raz nie miał obrotomierza, a w sam raz kręcił, także dobrze <laughs> kręcił.
Ale w sam raz kręcił. Także nie pró- poczekajcie jeszcze, nie próbujcie tego w swoich samochodach obecnych.
Pozdrawiamy. Za, zapraszamy, zapraszamy na ty, za tydzień do programu Na Osi.
<laughs> Trzymajcie się, na razie.
Cześć, czołem.
Dziękujemy.